Dzień dobry, witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Dzisiaj przygotujemy fajne śniadanie, śniadanie, które możecie zabrać ze sobą na wynos, ale i też możecie zjeść na ciepło w domu. Będzie to taka chrupiąca grzaneczka właśnie w towarzystwie fajnego sera i figi. Mam nadzieję, że to będzie fajna propozycja i coś innego od tradycyjnej kanapki z szynką i żółtym serem, więc myślę, że Was zainspirowałam i zapraszam do oglądania dalej. Do przygotowania naszych pysznych kanapeczek potrzebować będziemy oczywiście pieczywa. Ja mam tutaj takie dwie ciabaty. Będę wykonywała śniadanie dla dwóch osób, więc dwie bułeczki będą wystarczające. One są też takie spore dosyć, wielkości dłoni, więc na pewno wystarczą. Myślę, że zużyję całego camemberta na te dwie grzaneczki. Figę. Myślę, że przynajmniej jedną figę na kanapkę wykorzystam. Taką sporą garstkę rukoli. To takie trzy połuskane orzechy. No i jeszcze takie fajne przyprawki, które troszeczkę nam podkręcą smak, więc damy szczyptę ostrej mielonej papryki, oczywiście odrobinę soli i będziemy potrzebować do podsmażania grzanek jeszcze oliwę z oliwek. Zabieram się za działanie. A więc przygotowanie moich kanapeczek zacznę od przekrojenia bułeczki, następnie przejdę do pokrojenia camemberta i figi, no i będziemy zaczynać składać wszystko. Kroimy bułeczkę. W kolejnym kroku przechodzę do pokrojenia camemberta. Przygotuję sobie tak wszystkie składniki, żeby w momencie, kiedy już podgrzeję moją grzankę, już wszystko tylko wyłożyć i jeść na ciepło. I kroję takie plastry. Oczywiście piętkę zawsze muszę zjeść ja. <laughs> Ja tutaj od razu sobie posiekałam moje trzy orzechy. Ucięło mi to w materiale, więc daję Wam info, żebyście byli na bieżąco. <laughs> Następnie przechodzę do pokrojenia figi. Figę będę kroiła w takie plastry.
No i gdy wszystkie składniki mamy już pokrojone, posiekane, przechodzimy do podsmażania naszych bułeczek, więc będę teraz je pokrapiała delikatnie oliwą i podprażała, podsmażała na patelni, więc biorę sobie patelnię i będę ją włączać. No i teraz biorę sobie dwie bułeczki i je delikatnie skrapiam oliwą. I na nagrzaną patelnię wrzucam moje grzaneczki tą stroną, gdzie skrapiałam oliwę i po około 2 minutach, jak już ładnie się zarumieni, obrócę na drugą stronę i podsmażę z drugiej strony. Też około minutkę, dwie, aż się delikatnie zarumieni. I w międzyczasie, gdy grzanki nam się robią, ja zrobię herbatkę. Moje grzanki są już gotowe, chrupiące, tylko spójrzcie. Więc przechodzę do nakładania wszystkich składników. Więc najpierw zacznę od rukoli. Na rukolę daję ser i na to sporo figi. Następnie całość posypuję orzechami. I jeszcze dosłownie szczypta soli i taką szczyptę dosłownie ostrej papryki.
I gotowe. No i moje cieplutkie kanapeczki są już gotowe, ja będę zabierała się do jedzenia. Oczywiście polecam Wam koniecznie wypróbować, no i zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, zostawiania łapeczek w górę pod moimi filmami, no i oczywiście komentarzy, jeżeli będziecie chcieli zostawić, to będzie mi bardzo miło. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym.